W tym filmie pokażę Ci, jak możesz dodać znaczniki czasu, czyli podzielić swój film na części w YouTube, korzystając z telefonu. Najpierw musisz wejść w dół po prawej stronie, tam gdzie jest napis Ty. Następnie wybierz opcję Zobacz kanał, która pojawia się tuż pod Twoim imieniem. Teraz naciśnij na wideo, a następnie przewiń w dół do trzech kropek, które pojawiają się po prawej stronie filmu, w którym chcesz dodać te części. Kliknij w nie, a następnie wybierz Edytuj, czyli tę opcję tutaj. Teraz musisz przejść do opisu, który znajduje się na górze. I tutaj wpiszemy następujące rzeczy. Musisz wpisać znacznik czasu albo dowolny tekst. To nie ma znaczenia. Możesz napisać na przykład część filmu, wpisz dowolną nazwę, cokolwiek, a następnie dwukropek. Teraz najważniejsze. Początek zawsze musi zaczynać się od 0, 0, 0, to jest obowiązkowe. Wpisujesz pierwszą część filmu, w tym przypadku intro. Następnie podajesz kolejny czas, czyli moment, w którym kończy się intro i zaczyna druga część. W tym przykładzie jest to minuta. Wpisujesz więc kolejny czas i nazwę rozdziału. I tak dalej, aż podzielisz cały film. Pamiętaj o tym, że nie musi kończyć się dokładnie na ostatniej minucie filmu. Na przykład ten film trwa ponad 2 minuty 50 sekund, ale moja konkluzja zaczyna się od 2:50 i trwa aż do końca. To wszystko. Wystarczy zapisać opis i film od razu będzie miał znaczniki czasu, czyli podział na części. Mam nadzieję, że to było jasne. Jeśli film Ci się spodobał, rozważ subskrypcję i polubienie.